Witajcie. Dzisiaj przeglądamy gazetkę ze stycznia i maja z 2021 roku. Na okładce widzimy Lego Mario, Lego Friends chyba i Lego City. Na pierwszej stronie pokazany mamy jakieś przykładowe zestawy i spis treści. Ja przeczytam teraz wszystkie serie, które tu są napisane. Lego Duplo, Lego Classic, Lego Creator, Lego Disney, Lego Trolls World Tour, Lego Friends, Lego Dots, Lego City, Lego Minions, Lego Minifigures, Lego Marvel Spider-Man, Marvel Avengers, DC Batman, DC Wonder Woman, Lego Jurassic World, Speed Champions, Boost, Super Mario, Ninjago, Harry Potter, Minecraft, Star Wars, Mindstorms, Technic i zestawy Lego dla dorosłych. Pierwszy jest Lego Duplo, jakieś tam dla dzieci, nikogo to nie obchodzi, chyba że młodszą widownię. Sobie możecie wstrzymać, tu skipnę. Dalej Duplo, no, Kreator. Jak ktoś nie wie, co to Kreator, to takie zestawy na przykład 2 w jednym albo 3 w jednym. Też są takie zwykłe zestawy, nie tylko w 2 w jednym. Dalej Lego Disney, no to chyba każdy wie, nie muszę tłumaczyć. Tu jakiś Frozen. Lego Friends, tutaj no to tak średnio. Dots, nie słyszałem o takiej serii, ale teraz już słyszę. To jakieś takie klocki. Lego City, to każdy wie, co to jest Lego City. Każdy fan Lego przynajmniej. Fajne zestawy nowe. Lego City, jakieś kłady, motory, ciężarówki. Tutaj taki fajny samolot. Tu jeszcze fajny klocek tego rekina. Tutaj bardzo fajne. Pociąg pasażerski, tylko cena trochę blokuje. 550 zł, no to nie za mało. I tutaj taki fajny zestaw z rakietą. Lego Minifigures. Tutaj jakiś plakat. Lego Marvel Spider-Man. No tutaj jakaś kryjówka widzę. Hulkbuster.
Tutaj te mechy. Thor, Kapitan Ameryka i Miles Morales. Tu też są jakieś mechy Thanosa, Ironmana i Spidermana. Tutaj Lego Batman. Dalej Lego Jurassic World. Tu fajne, fajne zwierzęta można dostać, dinozaury w tej serii. Lego Speed Champions. To bardzo fajne. Ja tam kiedyś grałem w Forza Horizon 4. Nadal sobie czasami pogrywam, bo to większość właśnie z tego. Lego Mario. To całkiem niedawno wyszła ta seria. No, ogólnie fajnie, że wznawiają Lego Mario. No, Lego Ninjago, ja na to czekałem. To fajnie, bo przedstawiają nam postacie z 14 sezonu serialu. Ja z chęcią sobie popatrzyłem przed oglądnięciem. Tu mamy mój zestaw, który był na kanale. Polecam obejrzeć. No, fajnie są ten motyw ze złotymi ninja. Perła przeznaczenia, bardzo fajny zestaw. Chciałem sobie kupić pojazd bojowy Kaja, ale chyba lepszy turniej żywiołów. Tutaj Spinjitzu Burst, czyli wybuch Spinjitzu. Tutaj zestawy z 13 sezonu. Tu nawet 12. Przechodzimy do następnego tematu, czyli Lego Harry Potter. Tu mamy Rona, Hermionę, jakieś te książki wszystkie. Czyli tam chyba lekcje. Jakieś zestawy. Hogwart. Znaczy wieża zegarowa bardziej w Hogwarcie. Co tu jeszcze ciekawego? Fajnie wspomnieć jeszcze o tym, że po prostu jest taki zestaw Hogwart, tylko jest bardzo drogi, ale bardzo duży. Przechodzimy do Lego Minecraft. Dalej. Co tu fajne jest? Na przykład ta świnka. Bardzo fajna. Dom w kształcie świni. Tutaj spaczony las z najnowszej aktualizacji. Dalej. O, Baby Yoda. Tutaj figurka Baby Yody, taka trochę droga i duża, bo za 380 zł. Fajny mikromyśliwiec, Sokół Millennium. Kłopoty na Tatooine.
Tu bardzo fajny zestaw, myśliwiec X-Wing Luka Skywalkera. Też fajny ten myśliwiec TIE imperialny. Oj tak. AT-AT, bardzo fajny jest ten zestaw. Bardzo duży. Tam ma dużo strzelania. O, nie wiedziałam, że jest taki zestaw, że jest statek transportowy z Rycerz Renu. Tutaj w jakimś zestawie jest Generał Grievous. Bardzo fajne części są. O, tutaj jest Generał Grievous. Chatka Obi-Wana. Co tu dalej? Zestaw bojowy Mando. O, tak, ta scena była bardzo fajna z filmu. Z części Zemsta Sithów. Śmigacz Luka. Tutaj taki. O, Sokół Millennium, oj tak. Przypomina mi on takiego youtubera z ekipy Freeza. Mindstorms bardzo fajne, bo to sterowane telefonem, a więc spoko. Lego Technic, buduj na poważnie. No, Lego Technic też jest fajne. Ja lubię takie opony z Lego właśnie. O, ale fajny. Fajny McLaren. Fajny ten też, bo pewnie może jeździ po terenie. Tak zgaduję, bo ma takie koła duże. No co tu jeszcze jest? Jakiś Monster Truck. Pojazd terenowy zdalnie sterowany. O, to jest fajne też. I to. Ale to 1200 zł. Nie za mało i nie za dużo. Helikopter ratunkowy. Fajny. Tu też takie też. Land Rover taki fajny też. Podobno też w prawdziwym życiu odwzorowali takie Bugatti i miało ono gdzieś kilkanaście tysięcy klocków. Kto wie, ten wie. Tutaj fajne hełmy. Ironmana, Boba Fetta, no i szturmowca. Ogólnie mega fajnie. Tu jest rakieta Saturn V Apollo. Bukiet kwiatów. Jakieś drzewko. Fajne są takie właśnie klocki tych roślin.
Harry Potter, The Beatles, Warhol, Iron Man, Mickey, jakiś Sif. No, ogólnie jakieś takie końcówki. Tu Ferrari jakieś, Lamborghini. Oj tak. To jest bardzo fajne w Lego, że oni po prostu robią takie, no, różne rzeczy z prawdziwego świata na Lego, to po prostu zmieniają. Ta Statua Wolności robi wrażenie, tyle powiem. No. I tak się kończy nasz przegląd. Najbardziej wyróżniam w sumie... Fajne były zestawy w tym roku z Ninjago. Fajny ten sezon cały mi się podoba. No dobra, bez żadnego przynudzania. Ja się z wami żegnam. No i papa.